O, bestia się wkurwiła, opuściła grupę.
No, nie chciało się czekać już. A już skończyli Saula, tak? Saul skończył. No.
Nie wiem, kurwa, tam jest.
Skończyli, skończyli, bo widzę na ich.
A bo, bo może ona będzie z nimi grała.
No może.
Tam kto tam? Strupar grał? Saul? Kto jeszcze?
Supernowa, Saul i, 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 i Strupar.
Aha. A Simon chyba jeszcze był.
A jeszcze Simon, bo oni w czwórkę grali, no.
Ciekawe czy Adi, kurwa, yy, nie, znowu nie może wgrać, kurwa, czy nie chce grać?
O chuj wie.
E, ale to pewnie nie tego, bo, bo na T S-a by nie bił nawet, już teraz ma, ma ten nowy adres. Już by przecież, ale go zjebie jak przyjdzie. Jak szmaciarz konia.
Kubek, jesteś tam? Czy też poszedł w pizdu? Weź tam się zapytaj, czy gramy, nie gramy? Saula, a ten